Witam Was serdecznie i od razu przepraszam, że tak długo milczałam na kanale, ale byłam w Polsce na urlopie i odwiedzić rodzinę, także troszeczkę długo mnie nie było. Teraz wróciłam i pierwsze, co chciałabym Wam pokazać, to moje dosyć gigantyczne zakupy. Będą to zakupy ciuchowe i zakupy kosmetyczne, zakupy spożywcze również dla Was nakręciłam, ponieważ po prostu zajęły mi prawie całą podłogę w pokoju, także pojawią się w najbliższym czasie. Jestem tu osaczona tym bałaganem, to nie jest nieposprzątane tło do filmiku, tylko po prostu rzeczy, które chciałabym Wam pokazać i część z nich na przykład polecić albo poinformować o ich istnieniu. Więc zaczynam bez przedłużania, ponieważ będzie tego na pewno bardzo, bardzo, bardzo dużo. Zaczynam od mojego ulubieńca, którego poszukiwałam naprawdę długo i bardzo za nim tęskniłam. Jakoś w grudniu odkryłam ten oto płyn do kąpieli. To jest kwiatowy olejek do kąpieli w zasadzie, no ale nie jest to tak naprawdę olejek, jest to moim zdaniem płyn do kąpieli. Kupiłam go wtedy, nie pamiętam, gdzieś chyba w Realu, a potem już nigdzie go nie widziałam. Byłam w Polsce już cztery razy od tego czasu i nie mogłam go nigdzie dostać i znalazłam go w końcu w Carrefourze. On kosztuje około dziesięć złotych. Jest bardzo wydajny, bo używa się go dosyć mało naraz, jest mocno pachnący. To jest pół litra. Producentem jest Farmona. I tutaj macie napisane. I zapach jest po prostu tak piękny. Ja mam ostatnio fizja na punkcie różanego zapachu, ale takiego świeżego różanego, nie takiego pudrowego różanego w stylu emerytek. I to pachnie dla mnie tak jak te różane perfumy z The Body Shop, które pokazywałam Wam we wcześniejszym haulu zakupowym tutaj w Szwajcarii. A że ja właśnie używam tych perfum i bardzo, bardzo mi się podobają, to jestem taka szczęśliwa, że w końcu mam ten płyn. Kupiłam sobie dwie butelki, żeby nie rozpaczać, jak się ta pierwsza skończy, i myślę, że następnym razem, jak pojadę do Polski, znowu się w nie zaopatrzę. Także to są moje pierwsze kosmetyki. Kupiłam sobie też skarpetki złuszczające do stóp. Kurczę, Baby Foot się nazywają te oryginalne, chyba jakoś takie, kosztują z siedemdziesiąt złotych. Ja kiedyś kupiłam y, takie podróby na Allegro i niestety jakoś nie za bardzo na mnie zadziałały, niewiele mi się tam zmieniło, ale byłam sobie w Biedronce, kupowałam różne inne rzeczy i zauważyłam to przy kasie. Kosztowało czternaście złotych, więc stwierdziłam, że dobra, spróbuję jeszcze raz, ponieważ wiem, że te prawdziwe Baby Foot naprawdę robią cuda z ludzkimi stopami. Widziałam to w wielu recenzjach i filmikach. No a tamto mi nie wyszło, zresztą też <laughs> nagrywałam dla Was taki filmik, ale nic się nie stało i, i jakoś po prostu już potem nie chciało mi się nagrywać efektu końcowego, bo nie wiedziałam, kiedy on w końcu będzie. No i czekałam te trzy tygodnie, cztery tygodnie i, i nic, i schodziły takie bardzo niewyraźne, jakieś mikroskopijne płateczki i wcale się te stopy nie wygładziły. Także zobaczymy, jak będzie z tymi.
Mam nadzieję, że będzie fajnie, ponieważ mam troszeczkę zaniedbane <laughs> stópki po ostatnim okresie łażenia po górach. Zresztą właśnie zaraz dojdę do łażenia po górach. Zrobiłam sobie tak kosmiczne siniaki na palcach u stóp, przez to, że miałam złe buty do chodzenia po górach i myślałam, że ja tam pójdę, jestem twarda i, i dam radę. No i niestety po, <laughs> poszłam tutaj niedaleko domu w góry i przy schodzeniu zaczęłam czuć tak niesamowity ból w palcach, że szłam sporą część drogi tyłem. Do tego jeszcze nie miałam stabilizacji kostki, bo to były niby buty trekkingowe, ale krótkie, przed kostkę, źle dobrane, źle zasznurowane, także po prostu kompletny laik, kompletnie nic nie wiedziałam. Także no, dlatego mnie między innymi cieszę się, że mam mm, szansę spróbować takich skarpetek jeszcze raz, bo jest dużo zrugowacałego naskórka i takich różnych rzeczy, jak po lecie zwykle bywa. A a propos właśnie chodzenia po górach, ostatniego dnia pobytu w Polsce, czyli wczoraj, kupiłam sobie w końcu buty. I do butów kupiłam sobie skarpetki z Coolmaxem, czyli włóknem chłodzącym. Kupiłam sobie sznurówki, ale to Was mniej interesuje. I kupiłam sobie buty, które po prostu kocham. Na początku wybrałam troszeczkę inny model, już miałam je przy kasie, ale jako że Tomek jeszcze mierzył różne inne, to postanowiłam, że zobaczę jeszcze te, tak sobie sprawdzę, bo ludzie je często chwalą na tych różnych forach i jest to dosyć znana firma, jest to firma Garmont. No i skończyło się tak, że tamte musiały się jednak cofnąć i ustąpić miejsca tym, bo moja stopa poczuła się jak w raju. Są niesamowicie wygodne, niesamowicie takie sprawiają wrażenie naprawdę dobrze zrobionych i, i mają, i są wodoszczelne, oddychające, ble, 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 mają podeszwę Vibra, Vibram, tak właśnie zapomniałam, czy to się nazywało Vibrant czy Vibram, bo się nie znam, jak już wcześniej mówiłam, ale naprawdę sprawiały bardzo dobre wrażenie. Jedyne, na co trzeba uważać przy tych butach, przy Garmoncie, jest to włoska marka, rozmiary są totalnie porąbane. Ja mam trzydzieści osiem w, w zwykłych butach, trzydzieści siedem za każdym razem w Ecco i w Puccini. Nie wiem dlaczego, ale w tych dwóch firmach mam ym, no, mniejszy rozmiar. Natomiast z Garmonta musiałam kupić czterdziestkę. Tomek kupił dokładnie te same buty. Nosi zwykle czterdzieści dwa, musiał kupić czterdzieści cztery i jeszcze troszeczkę marudzi, że może mogłyby mieć rozmiar więcej czy pół rozmiaru więcej, no ale stanęło na tych czterdzieści cztery. Także, aha, i jeszcze kupiłam to w sklepie, kurczę, nie pamiętam, co to za sklep. Ale i tak chyba tylko wczoraj była ta promocja. Kup-, <laughs> była promocja minus piętnaście procent z okazji urodzin sklepu i te buty kosztowały czterysta dwadzieścia pięć złotych po tej promocji. Jeszcze ich nie sprawdziłam w terenie, ale jak sprawdzę i będą fajne, to wystąpią w jakichś ulubieńcach, które kiedyś w końcu nagram i dam Wam znać, jeżeli jesteście zainteresowani łażeniem po górach, bo ja złapałam bakcyla. Narty średnio mnie interesują, Tam próbowałam parę razy jako dziecko, ale no nie wiem, nie wciągnęłam się. Natomiast łażenie mi się od zawsze podobało po każdym terenie. Teraz trzeba z racji miejsca zamieszkania przerzucić się na tereny troszeczkę wyższe. Także to są buty. Wracamy na sekundę jeszcze do kosmetyków. Ojej. Zawsze robię w Polsce jakieś dzikie zapasy wszystkiego, no bo po prostu chcę, chcę mieć moje ulubione rzeczy przy sobie. Kupiłam sobie z racji tego, że lubię być opalona, a nie lubię się opalać. <laughs> Kupiłam sobie balsam brązujący, którego używałam już wielokrotnie, potem gdzieś kurczę zniknął, nie mogłam go nigdzie znaleźć, ale na szczęście znalazłam, jak tu widać, stoisko Ziai w Naturzynie w Szczecinie. No i wlazłam tam i na szczęście był, także kupiłam sobie balsam brązujący, relaksujący z serii Sopot i do tego też krem brązujący do twarzy. Bardzo dobre kremy, muszę Wam powiedzieć, bo używałam ich wielokrotnie przez wiele lat. Nie robią smug, no śmierdzą tak jak wszystkie tego typu kremy. Jest to delikatniejszy smrodek, bo to jest tylko balsam brązujący, a nie taki super samoopalacz, ale śmierdzą, tego się nie da uniknąć. Nie znam takiego, który nie śmierdzi. Ale naprawdę bardzo naturalnie, bardzo ładnie to wygląda i skóra mi się nie złuszczała takimi płatami brązowego właśnie samoopalacza, jak czasami się zdarza po innych tego typu produktach. Chociaż nie jestem bardzo doświadczona w tej kwestii, bo po prostu szybko poznałam swój ideał i go mam. I to jest bardzo tani produkt, dwanaście czterdzieści kosztuje ten balsam. On starczy spokojnie na calusieńki sezon, kiedy chodzimy w odkrytych nogach i, i ramionach i, i naprawdę jeden na sezon to jest aż za dużo. A krem do twarzy kosztuje, o, przepraszam, dziewięć dwadzieścia sześć za pięćdziesiąt mililitrów, a tutaj mamy trzysta. Nie wiem, czy to powiedziałam. Jestem trochę chaotyczna, ponieważ calusieńką noc jechaliśmy. Wyjechaliśmy o dwudziestej drugiej, przyjechaliśmy tutaj po ósmej rano i ja po prostu cały czas rozpakowuję rzeczy i teraz usiadłam, żeby to kręcić, także jeżeli będę się powtarzać, to przepraszam. Kupiłam sobie jeszcze celem wypróbowania krem B B, ponieważ uwielbiam ostatnio kremy B B różne. Po prostu wszystkie marki świata już przetestowałam. I Ziaja też wypuściła krem B B do cery tłustej i mieszanej, czyli taki jak ja mam. I kosztował on dziewięć siedemdziesiąt sześć za pięćdziesiąt mililitrów. Jeszcze nie wiem, jak działa. Jeżeli będzie super, będzie to moja motywacja kolejna do zrobienia ulubieńców razem z tymi butami, jeżeli będą super i może z tą maską do stóp. Również kupiłam peeling enzymatyczny z Ziai. Używałam go już wielokrotnie i jest fajny. Ja używam peelingów enzymatycznych i takich klasycznych również, ale enzymatycznych staram się używać zawsze wtedy, kiedy mam jakieś małe takie niedoskonałości, takie wiecie, stany zapalne, a w okresie bardzo wysokiej temperatury mam je praktycznie non stop, gdzieś tam po jednym, po dwa, po trzy. Także staram się nie skrobać tej twarzy, żeby tego nie rozprzestrzeniać i po to był mi właśnie ten peeling. Kupiłam jeszcze Z Perfekty, ponieważ uwielbiam masła do ciała z Perfekty, szczególnie mam takie masło pomarańcza i kawa. W ogóle to nie pachnie kawą, bo to zielona kawa i jest to po prostu najpiękniejszy zapach na świecie i one naprawdę bardzo dobrze nawilżają. Więc kupiłam sobie dwa nowe, jeszcze ich nie widziałam. To jest masło do ciała wygładzające lody Melba. Akurat mój pies ma na imię Melba, <laughs> także fajnie się składa i pachnie super, no tak jak Melba powinna, czyli malinami, brzoskwiniami. I już widzicie, używałam go i naprawdę też dobrze nawilża, jestem z niego zadowolona. Zostawia mniej tłustą powłoczkę niż masło tamto pomarańczowe z kawą. Akurat ja jestem fanką takich tłustych powłoczek, nie mam nic przeciwko i czuję się z nimi dobrze, ale warto wiedzieć, że są lżejsze opcje, gdy chcemy po prostu szybko ubrać jakieś spodnie ciasne czy coś i nie chcemy mieć potem śladów. Kupiłam też masło yy, trufle czekoladowe i jeszcze go nie próbowałam, ale otworzę, bo nie mogę się doczekać, żeby po prostu to powąchać, także będzie test na żywo. Mm, jest przepiękny. Nie jest to takie banalne, banalny kakaowy zapach, tylko właśnie taki zapach takiej mocnej słodyczy, tak jak trufle czekoladowe w wersji mlecznej powinny pachnieć. Także bardzo, bardzo ładnie pachnie i podejrzewam, że również świetnie nawilża, bo jest to taki sam rodzaj masła i one są bez parabenów. Kiedyś Wam polecałam przy okazji filmiku, jak się pozbyć celulitu, ten właśnie balsam rozgrzewający. On mi się dawno skończył i używałam jakiegoś y, takiego stołpy, który miałam jeszcze z Glossy Boxa. No a postanowiłam sobie właśnie kupić też ten do bańki chińskiej, bo ostatnio się troszkę z, bań, z bańką zapuściłam i troszeczkę mi się zapomina, więc stwierdziłam, że kupię i będzie motywacja. Y, I to kupiłam za siedemnaście złotych w Superfarmie z dodatkowym masłem, przepraszam, w Carrefourze, nie w Superfarmie, z dodatkowym masłem do ciała znowu. Ja używam bardzo dużo maseł do ciała, także nie jest to dla mnie coś niesamowitego, że mam kilka sztuk w zapasie, bo na pewno je zużyję, zanim się zacznie cokolwiek z nimi dziać. I to jest seria yy, naturalna, taka masło, masło kakaowe i olej z awokado. Zobaczymy, co będzie, jeżeli będzie fajny i <laughs> zasługujący na to, pojawi się w ulubieńcach, jak już wcześniej mówiłam. Kupiłam również krem do depilacji. Ja zawsze, zawsze, wcześniej i teraz depilowałam bikini właśnie takimi kremami i potem jakoś tam jeszcze poprawiałam maszynką. Przez jakiś czas w Polsce chodziłam na depilację woskiem. Byłam na niej cztery pięć razy, no ale tutaj po prostu jest to za drogi biznes i, i się nie wybieram, więc wróciłam do tego typu kremów. I powiem Wam szczerze, że Veet kompletnie mi, nie wiem, nie, nie kręci mnie i jakoś gorzej na mnie działa niż wszystkie inne. Najlepiej działał na mnie krem z Avonu, ale nie mam teraz takiego dostępu do tych kosmetyków. Ale te z Joanny też bardzo dobrze działają, także polecam Wam, są niedrogie, nie pamiętam dokładnie ceny, ale coś w okolicach siedmiu złotych w Superfarmie, także nie ma po co przepłacać za tego Veeta, naprawdę.
I ostatnia rzecz w Superfarmie, to pewnie jeszcze jest aktualne, bo to było dosłownie parę dni temu. Po przekroczeniu kwoty trzydziestu pięciu chyba złotych można kupić sobie za dziesięć złotych krem Nivea na dzień lub na noc. Ja akurat potrzebowałam kremu na noc. Już miałam nawet wybrany jakiś inny, sporo droższy w zasadzie, ale stwierdziłam, że go odłożę i wezmę sobie ten, bo czemu nie spróbować. Także za dyszkę taki krem. O, i jeszcze okazało się, dopiero to zauważyłam, także dziękuję bardzo. Dostałam od pani w Ziai yy, te próbeczki, kuracja antybakteryjna, krem redukujący łojotok i trądzik, także bardzo fajnie. Akurat teraz z łojotokiem mam trochę problemów, ale zawsze pocieszam się, że przynajmniej nie będę miała zmarszczek, bo podobno <laughs> tak to właśnie działa, że skóra, która się mocno przetłuszcza, potem jest łatwiejsza w pielęgnacji przeciwzmarszczkowej. Przechodzimy teraz do ciuchów. Kosmetyki zostały skończone. Zacznę od zakupów poczynionych na Allegro. Sklep nazywał się Frico przez kilka O na końcu, trzy lub cztery O, coś w tym stylu. No i miał takie różne tanie ciuchy, a że ja posiadałam w swojej kolekcji chyba trzy t-shirty, bo naprawdę po prostu jakoś, nie wiem, pokończyły mi się, popsuły, poplamiły, poprzecierały i zostały mi trzy t-shirty. Postanowiłam się w te t-shirty zaopatrzyć i jak się zaraz przekonacie, zaopatrywałam się z różnych źródeł oraz zostałam zaopatrzona, także teraz mam tyle t-shirtów, że chyba mi do końca życia starczy. No i przy okazji kupowania tych t-shirtów w tym sklepie Frico kupiłam jeszcze kilka innych rzeczy. To jest typowa chińszczyzna, tyle Wam powiem. T-shirty są bardzo tanie, kosztują dziesięć złotych, siedem złotych za topy, jedenaście za takie bardziej fikuśne bluzki. Także jeżeli macie kompletne braki, możecie się zaopatrzyć dosyć tanio. I mają bardzo fajne różne kolorki. Rozmiary są porąbane, no bo są, jest to chińszczyzna, także na to nie trzeba zwracać uwagi. To są takie zwykłe, proste t-shirty z takim dekoltem w małą łódkę. Ja kupiłam sobie taki właśnie łososiowy kolor, jeszcze do tego kolor miętowy i biały. Także to jest to samo, nie mam co Wam pokazywać. Około dziesięć złotych. Do tego kupiłam sobie takie dwa topiki, że z przodu jest po prostu zwykły, luźny dosyć topik. To jest akurat miętowy, mam jeszcze biały, a tył wygląda tak, czyli takie, taka zakładka z kokardkami czarnymi i taki oto tiul. Ja nie jestem zwolenniczką chińskich ciuchów takich tego typu, ale naprawdę uważam, że na lato jak chcemy mieć coś, co po prostu nie musimy dbać o tego, o przechowywanie tego, o jakość, o różne tam jakieś pielęgnacyjne aspekty, to jest to super opcja, żeby kupić sobie takie tanie, przewiewne rzeczy w fajnych, modnych kolorach i nie przejmować się tym, co się stanie z tą rzeczą po wakacjach. Kupiłam jeszcze dwie te, takie koszule. One akurat kosztowały dwadzieścia złotych. Powiem Wam, że jestem z nich super zadowolona. One mają tutaj takie pikowania, tutaj właśnie taki zamek złoty.
I tu są takie luźne, tiulowe. Ta jest biała, <laughs> jak widać. Kupiłam jeszcze taką dosyć mocno koralową, która mi się bardzo, bardzo podoba i nosiłam ją już w tym, no teraz podczas tego wyjazdu do Polski i do takiej opalonej skóry. Nie jestem jakaś strasznie opalona, ale troszeczkę jestem. Zresztą mam dosyć ciemną karnację. Wygląda to świetnie, tak podbija tę opaleniznę, że naprawdę super się prezentuje. Także polecam tamten właśnie kolorek, ale niestety jest teraz w pralce i nie mogę Wam go pokazać. I kupiłam jeszcze sobie pięć takich oto topów zwykłych na ramionczkach z bawełny. Bardzo fajnie wykonane są te topy, także tutaj w ogóle nie widać tej chińszczyzny i bardzo Wam je polecam. Kosztowały właśnie koło siedmiu złotych. Kupiłam dwa czarne, dwa białe i jeden szary, żeby mieć właśnie pod różnego rodzaju bluzki. Ja bardzo dużo używam takich właśnie topów. I z tego sklepu to jest chyba wszystko. A nie, jeszcze najlepsza rzecz została. Kupiłam sobie taką oto dresową narzutkę, która... Chyba muszę wstać i się pokazać. <laughs> Która ma tutaj takie właśnie wyłażące, taki wyłażący kołnierz z podszewką. Jest niesamowicie mięciutka i taka przyjemna i po prostu tylko się chce, nie wiem ile będzie widać jak staję, ale, ale staję. Tylko się chce w tym siedzieć i, i <laughs> nie ruszać i tak zapatulić i pić herbatkę w jakiś burzliwy, burzliwy, burzowy wieczór. <laughs> I kosztowała ona czterdzieści złotych, także po prostu jest to tak rewelacyjna cena na coś takiego. Jakość wykonania mi się bardzo podoba. To jest taki nieobrobiony dres, po prostu z taką super podszewką. I co jest zaskakujące, ta podszewka nie kłaczy, bo zwykle tego typu rzeczy, jakie ubierzemy na coś ciemniejszego, to jesteśmy po jednym takim ubraniu po prostu do odkłaczania, a tutaj tego nie ma. Także to serdecznie, serdecznie polecam. I z tego sklepu teraz byłoby na tyle. Mam jeszcze kilka innych dupereli. Ojej, przepraszam Was za długość tego filmu, ale po prostu strasznie dużo kupowałam. Zacznę może od butów. Jeszcze tam mam drugie. W Biedronce. W Biedronce w Szczecinie nie było już po tym śladu, ponieważ było to kilka tygodni temu. No ale zauważyłam u mojej teściowej właśnie takie buciki. I powiedziałam, że mi się bardzo podobają, no bo są fajne. I dowiedziałam się od niej, że są to buty z Biedronki, ze skóry naturalnej w stu procentach, tutaj zewnętrzna część i środek, i kosztowały trzydzieści pięć złotych. Oczywiście w Szczecinie nie było śladu, ale jechałam do moich dziadków w Reczu i tam wybudowali Biedronkę jakiś czas temu. Zaszłam tam, a tam po prostu takie hałdy. Także kupiłam sobie te buciki, one mają taką fajną sportową podeszwę. To jest bardzo dobra rzecz, ponieważ zwykle baleriny mają tak cienką podeszwę, że czujemy każdy kamyczek i nie jest to wcale zdrowe dla naszych stawów. Tutaj ta podeszwa ma około półtora centymetra i jest naprawdę, naprawdę wygodna. Kupiłam jeszcze jedne, ale muszę zniknąć sprzed aparatu, żeby je wyjąć.
O, już są dosyć mocno zmęczone, ponieważ były ze mną na wyjeździe nad morze, ale prezentują się tak. Takie niebieskie, z kokardką zawiązaną też ze skóry i też z taką podeszwą, ale mówię, są strasznie zmęczone, także nie oceniajcie <laughs> mnie, bo te buty przeżyły wiele w swoim życiu i mimo, że są dosyć nowe i są trochę po prostu brudne, a że dopiero przyjechałam, to nie zdążyłam nic z nimi zrobić. Teraz pokażę Wam to, co dostałam a propos t-shirtów i ich wzrastającej ilości. Dostałam od mojej przyszłej chyba <laughs> teściowej taką właśnie, taki t-shircik z Lee Coopera w takie muszle i jeszcze jeden, który gdzieś o jest tutaj, też z Lee Coopera, z takim oto kotem. Także mam kolejne dwa t-shirty na liczniku. Kupiłam sobie jeszcze sama w tym, w Sinsayu za piętnaście złotych taki właśnie t-shirt z tym ludziczkiem. Nie pamiętam, jak on ma na imię. Jeżeli pamiętacie, to dajcie mi proszę znać. On jest z Muminków. To jest taka seria muminkowa i były różne postacie, ale to mi się bardzo właśnie podobało, ten t-shirt, więc go sobie kupiłam. I kupiłam jeszcze w Sinsayu taką oto narzutkę szarą, taką dosyć krótką. Naprawdę bardzo fajnie się prezentuje do wszelkiego rodzaju sukienek, jak jesteśmy gdzieś właśnie latem w sukience z kompletnie odkrytymi ramionami, a potem pod wieczór w trakcie jakiegoś grilla na przykład robi się chłodniej, to to jest świetna rzecz, bo nie ma długiego rękawa, tylko taki dotąd, więc też nie jest nam za ciepło, jest dosyć krótka również tutaj i bardzo wygodna i kosztowała trzydzieści złotych niecałe, także super cena. Byłam również w Bershce, gdzie też za piętnaście złotych kupiłam taką, nie spadać, nie spadać, taką zwykłą białą bluzeczkę. Też z takim rękawkiem za łokieć. Ja uwielbiam taką długość, także dużo rzeczy takich można u mnie znaleźć. I z taką kokardką na plecach. I ostatnia, ostatni sklep, w którym byłam <laughs> osobiście, to Stradivarius, w którym kupiłam taką oto sukienkę. Po prostu powiem Wam, że też tak jak mówiłam o tej koralowej bluzce, tak to również tak odbija opaleniznę, niesamowicie wygląda. I kosztowała ona też tylko trzydzieści złotych. To jest jej przód, tu ma takie kieszonki, ale nie tworzy nam się taki brzuszek ciążowy, jak się czasem tworzy przy tego typu sukienkach z kieszonkami, także tym się nie martwcie. I tyły ma dosyć takie tyły. Plecy ma dosyć gołe. I tutaj ma jeszcze taki podtrzymywacz, też właśnie bardzo żarówiasty, neonowy koron, kolor odbijający naszą opaleniznę, także super, jestem z tej sukienki bardzo zadowolona.
I ostatni sklep, w którym też byłam osobiście, ale nie kupiłam tego osobiście, tylko zamówiłam sobie przez internet i bardzo polecam Wam tę opcję, ponieważ jak się tam zapiszecie, to możecie dostawać różne y, kupony rabatowe specjalnie dla tych klientów online. Ja właśnie dostałam kupon rabatowy dla klientów online i dlatego postanowiłam go wykorzystać i złożyć to zamówienie, a że jeszcze wtedy nie miałam za bardzo t-shirtów. Są to cztery t-shirty z Medicine, mojego ulubionego t-shirtowego sklepu, ponieważ ich t-shirty, jak dla mnie, mają takie po prostu jajo, że mają nadruk, który absolutnie nie jest infantylny, nie jest też jakiś pozerski, jakiś hipsterski, czy jakiś taki niepasujący do mnie. Jest po prostu nadrukiem z jajem i bardzo, bardzo mi się podobają te ich t-shirty. Akurat a propos jaja, to pierwszy, jaki Wam pokażę. Tak jak sama nazwa wskazuje, Medicine, one często mają takie biologiczno-medyczne motywy, także nie zawsze są to po prostu jakieś słodkie nadruki, często są to jakieś szkieleciki zwierząt, a tutaj mamy jajka różnych gatunków ptaków, przedstawione w moim zdaniem w sposób rewelacyjny, takie do góry nogami trochę. I jest fantastyczny ten t-shirt. Nie wiem jak wy, <laughs> co o tym myślicie, ale ja bardzo się nim, w nim zakochałam. I ma on taki dłuższy tył, to jest też dla nich dosyć charakterystyczne. Mi się to bardzo podoba. Dobrze to wygląda na mojej figurze, jak ten tył jest ciuteńkę właśnie dłuższy, ponieważ inaczej na pupie mi się to trochę podnosi i mam wtedy za krótki ten tył i się denerwuję, że co chwilę odkrywają mi się nerki. Także te dodatkowe parę centymetrów jest naprawdę pomocne. Kolejny t-shirt, też oczywiście z Medicine, jest taki. Też <laughs> taki biologiczny motyw, fajna cieniowana niebieska bluzeczka. Ja lubię takie właśnie kolory i lubię takie niejednolitości gdzieniegdzie, także też mi się bardzo spodobała. I zostały nam jeszcze dwie. Do tej nie jestem już teraz przekonana, nie wiem, może dajcie mi znać, co o niej myślicie, bo na początku bardzo mi się podobała, a potem troszeczkę jakby mniej. I to jest taka właśnie z takim jakby kubistycznym motywem człowieka na koniu. Wzięłam sobie taki kolor, ponieważ właśnie w t-shirtów w takim kolorze kompletnie nie mam. Zwykle jestem w niebieska i w takich czarnych odcieniach ewentualnie, więc zdecydowałam się na to. I ostatnia już rzecz to jest taka oto bluzeczka z rybą latającą, biało-niebieska.
I to już wszystko. Wreszcie przebrnęliśmy przez mój gigantyczny polski haul zakupowy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś sugestie, dajcie znać w komentarzach, ponieważ chcę, żeby moje filmiki były jak najlepsze dla Was, czyli moich odbiorców i widzów. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, że niedługo pojawi się też haul z zakupów spożywczych, także jak jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. A teraz się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Pa, pa!